Wrzesień 2025 jest momentem przełomowym. To czas, w którym zamykamy dziewięcioletni cykl naszej zbiorowej wędrówki. Rok 9 był latem duszy, zbiorem doświadczeń, lekcji, uzdrowień i strat. Teraz Wszechświat otwiera przed nami bramę, w której przeszłość ustępuje przyszłości. To czas refleksji i wdzięczności, by spojrzeć na to, co domknęliśmy i czego nauczyły nas minione lata. To ostatni oddech przed nowym początkiem. Rok dziewiąty uczył nas sztuki odpuszczania, zostawiania tego, co ciężkie, niesione przez lata, relacji, schematów, przekonań, a nawet dawnych wcieleń duszy. To czas, gdy Wszechświat mówi: twoja walka tutaj się kończy, nie musisz już dźwigać tego dalej. W ciszy dziewiątego roku słychać echo starych historii, które właśnie się domykają. Jeśli poczułeś stratę, zamęt lub chaos, to tylko znaki, że cykl naprawdę dobiega końca. Dusza zawsze wie, kiedy księga jest już zapisana. A gdy kończy się jedno, rodzi się drugie. Wrzesień otwiera przed nami rok pierwszy, pierwszą kartę nowej księgi. To początek dziewięcioletniej podróży duszy, gdzie każdy z nas ma szansę zasiać nowe nasiona swojej przyszłości. To czas, by wsłuchać się w wewnętrzny głos i zapytać, co chcę stworzyć, jakie powołanie mam wypełnić. Rok 1 to energia pioniera, wizjonera, twórcy nowego świata. Nie powielaj starego, twórz to, co jeszcze nie istnieje. Rok 1 jest jak kosmiczny reset. Wszechświat daje nam pustą, czystą kartę, ale ta karta nie jest pusta przypadkiem. Została przygotowana przez wszystkie doświadczenia, jakie przeszliśmy w ostatnich 9 latach. To, co było bólem, staje się mądrością. To, co było stratą, staje się przestrzenią dla narodzin, a to, co wydawało się końcem, okazuje się początkiem czegoś, co może wznieść nas wyżej niż kiedykolwiek byliśmy. Pamiętaj, ten cykl nie dotyczy tylko jednostek. Cała ludzkość przechodzi teraz przez bramę roku 1. Jako kolektyw mamy szansę narodzić się na nowo, zmienić kierunek, wznieść świadomość na wyższy poziom. Twoja dusza jest częścią większej całości. Każdy wybór, który teraz podejmiesz, nie tylko otwiera Twoją przyszłość, ale współtworzy przyszłość świata. Zasiej więc świadomie, z odwagą, wiarą i sercem skierowanym ku światłu.
Rok 9 nauczył Cię, jak odchodzić. Rok 1 nauczy Cię, jak rodzić się na nowo. To, co zasiejesz teraz, stanie się Twoim dziedzictwem przez kolejne 9 lat. Wejdź więc w ten czas nie z lękiem, ale z otwartym sercem. Wszechświat daje Ci dar nowego początku. Twoja przyszłość zaczyna się.